Cześć, witam Was serdecznie na kanale Synchron Tarot i będzie to czytanie kart dla wszystkich osób spod znaku byka. Tak więc jeśli masz słońce, ascendent, księżyc w byku, to to czytanie może z Tobą rezonować. Na początku bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za łapki w górę, za komentarze. Jest mi niezmiernie miło i jestem za nie wdzięczna. Zanim przejdziemy do czytania, bardzo Was proszę, byście wygodnie sobie usiedli, zamknęli oczy i zastanowili się, z czym przychodzicie na to czytanie, jaką macie intencję. Możecie tę intencję wyrazić w myślach, możecie ją wypowiedzieć na głos po wzięciu kilku głębokich oddechów. Tak więc, już nie przeciągając dłużej, zapraszam Was na czytanie. Na początek wyciągnę myśl przewodnią z wyroczni księżycowej. Jaka jest energia główna czy myśl przewodnia dla byka na czas słońca w Baranie? Ok, i co mamy? Mamy zrównoważ duchowość z uziemieniem albo z praktycznością. A chodzi tutaj o pełnię w rybach. No dobrze, jestem bardzo ciekawa, co nam inne karty jeszcze powiedzą na ten temat. Duchowość a praktyczność, duchowość a uziemienie. To są bardzo ważne sprawy, na które ludzie, którzy są głęboko zaangażowani w duchowość, czasami nie zwracają uwagi. Traktują na przykład medytację czy właśnie takie duchowe praktyki jak ucieczkę przed rzeczywistością albo jako ucieczkę przed rzeczywistością. Oczywiście ja nie twierdzę, że ty tak masz, ale to jest właśnie jedno z niebezpieczeństw właśnie takiego głębokiego zaangażowania się w duchowość.
Często jesteśmy skierowani bardzo do wewnątrz siebie, rozumiemy siebie, czujemy siebie, słuchamy podpowiedzi naszej intuicji, zajmujemy się różnymi praktykami duchowymi, polegamy na tym, co nam pokazują karty na przykład u kogoś, albo zastanawiamy się, jakie są teraz tranzyty planet i tak dalej, ale nie bardzo wiemy, jak te wszystkie informacje wykorzystać w naszym życiu. Po prostu po to, żeby nam się żyło lepiej, pełniej, żebyśmy mieli satysfakcję, żeby te wszystkie trudności, które nas dotykają na co dzień, aż tak bardzo nas nie obciążały mentalnie czy właśnie emocjonalnie. I często wtedy, kiedy nie mamy tego zrównoważenia tych sił uziemienia i duchowości w nas samych, porzucamy duchowość, przestajemy wierzyć, traktujemy to jak coś, co się nie sprawdza w naszym życiu, dlatego że wszechświat mówi, podsuwa nam pewne informacje, pokazuje nam coś, a my czekamy, aż to się wydarzy, a tutaj trzeba zadziałać na przykład, nie? To tak jak w tym kawale o losie na loterię, nie wiem, czy pamiętacie ten kawał, czy ten dowcip, że Bóg mówi, weź ty mi pomóż i kup ten los na loterii, tak? Bo no ja nic nie mogę zdziałać, mogę ci pokazywać różne możliwości i tak dalej, ale jeżeli ty nie weźmiesz w tym udziału z taką pełną świadomością, no to nic się nie wydarzy. Tak więc ja absolutnie nie twierdzę, że ty taki jesteś, że ty tak podchodzisz, ale po prostu mówię, jak może być, jak ja rozumiem to wezwanie tutaj do zbalansowania, zrównoważenia duchowości i uziemienia. Ok, zobaczmy jeszcze z drugiej talii, co też nam podpowie tarot, jeśli chodzi o ten balans między duchowością a praktycznością.
I mamy królową pucharów. Królowa pucharów. No to jest taka energia, która jest związana z intuicją, z duchowością. Kierujemy się tym, co nam podpowiada nasze wnętrze. Jesteśmy kreatywni, skupiamy się również na tych swoich emocjach, dbamy o to, żeby nam było dobrze, żeby ktoś, kim się opiekujemy, żeby również było tej osobie dobrze z nami. Czasami nawet nadmiernie o to się staramy, jeśli chodzi właśnie o królową pucharów. Jest to energia dojrzała, tak więc myślę, że tutaj jest też takie wezwanie do tego, aby zapanować poprzez duchowość i uziemienie nad swoimi emocjami, nad swoją emocjonalnością, aby nauczyć się, czy też przyjąć te nasze uczucia, zaakceptować je, nie być takim chłodnym emocjonalnie dla samego siebie, tylko właśnie być jak ta królowa pucharów. Ona doskonale siebie rozumie, ona rozumie swoją wrażliwość, jest niezwykle dla siebie łagodna i również dla tych, którymi się opiekuje. Tak więc zobaczymy, co będzie dalej, bo sama jestem, powiem Ci szczerze, zaintrygowana tutaj tymi dwoma przekazami, które płyną. Ok, odłożę tutaj te karty na razie, bo mi miejsca za dużo zabierają na stole. Co przynosi energia Słońca w Baranie dla byka w 2025 roku? Ok. I co my tutaj mamy? O, widzisz? Masz ten balans. Masz tutaj kartę kochanków. W tej talii właśnie ona tak wygląda. Energia żeńska i energia męska. Zobacz, w jakiej oni doskonałej są komitywie.
Odpoczywają razem pod drzewem. Być może jest to bardzo dobrze znane im miejsce. Oni dzielą ze sobą tę chwilę, ten moment. Jeden drugiego bardzo dobrze zna, bardzo dobrze rozumie, akceptuje wszystko w tej drugiej osobie i również wpływa na jej samopoczucie. Tak jak tutaj ta królowa pucharów. Oni są dla siebie niezmiernie łagodni i w takim również duchowym związku, w takim duchowym wręcz uniesieniu. Patrzą sobie w oczy, rozumieją się bez słów. Ok, tak w skrócie opisałam, co się dzieje na tym obrazie, na tej karcie. W każdym razie karta kochanków, ona również mówi o takiej równowadze między naszymi działaniami, a między pasją, którą mamy dla tych działań. A jest to również energia maga i kapłanki razem, które są w doskonałej komitywie. Zobacz, energia maga to energia praktyczności, energia kapłanki to energia duchowości. Także tutaj również mamy już odpowiedź właśnie na to wezwanie, czy to zaproszenie do zbalansowania tych dwóch energii. Jeżeli to, co robisz, przynosi ci radość, przynosi ci pasję, jest w tobie zbalansowane, nie masz niechęci do tej rzeczy, czy też na przykład intuicja ci podpowiada, żeby czymś się zająć. Mówię o tej energii żeńskiej, o tej energii kapłanki. I ty się tym zajmujesz, to wtedy masz tę opiekę tych sił wyższych, o czym mówiłam na początku, że intuicja, czy też wszechświat nam daje pewne wskazówki, pewne znaki i my z nich zaczynamy korzystać, zaczynamy poruszać się w ich kierunku. Tak jak na przykład mag ma w sobie to poczucie celu albo jakąś misję, a kapłanka ją przez siebie wewnętrznie przerabia i z tego powstaje po prostu coś, co kochamy, co co jest owocem naszych działań. A nadmienię tylko, że tutaj mamy również kartę świata. Karta świata to karta poczucia spełnienia, karta czy też energia takiego zakończenia czegoś, poczucia bycia kompletnym, bycia w takiej pełni. I właśnie jeżeli przyjąć takie duchowe wejrzenie, czy też duchowy aspekt tych trzech kart, albo najpierw tych dwóch może, to jeżeli odnajdziesz w sobie balans między tym, co przynosi ci wszechświat i tym, jak ty potrafisz zareagować na to, to wtedy masz poczucie spełnienia, masz poczucie, że wiesz, po co żyjesz, że czujesz się taki kompletny. W duchowości mamy ten pierwiastek żeński, pierwiastek męski, a karta świata, ona właśnie polega na, na zjednoczeniu ich. Masz za sobą jakąś długą drogę, być może zrównoważenie tych dwóch sił w sobie, tej duchowości i uziemienia, czy też takiego praktycznego wymiaru tej duchowości, przyjęcia tego, co się dookoła ciebie dzieje, co ty możesz zrobić z własnym życiem w oparciu o informacje, które płyną z praktyk duchowych, z astrologii, z kart tarota, z, nie wiem, z I Ching, czy czegokolwiek, czego się dotykasz, to właśnie ta karta świata, ona mówi tutaj, że być może to była długa droga, żeby zdobyć ten balans, albo dopiero będzie. Może zaczynasz rozumieć właśnie, że żeby poczuć się kompletnym, potrzebujesz dużo, dużo, dużo takiej świadomej albo świadomego używania tej duchowej energii. Po środku mamy kartę wisielca. Jest niesamowicie ta energia przedstawiona w tej talii. Mamy tutaj w drzewie żywicę, a w tej żywicy tkwi człowiek, w dodatku do góry nogami. Jak wiesz, żywica to jest naturalny sok drzewa iglastego, która potrafi zachować w sobie, nie wiem, życie, w sensie, może nie życie, <laughs> ale mówię o różnych owadach i tak dalej, na długie, długie stulecia. I I te praktyki duchowe, którymi być może się parasz albo które ciebie zajmują od jakiegoś czasu, one dają ci wgląd właśnie w ten i pozwalają ci się zanurzyć w te minione epoki. I nie do końca tutaj mam na myśli coś, co nie wiem, nie mam na myśli tutaj wglądów w przeszłe życia jakieś twoje czy wcielenia. Chociaż można tę kartę również tak odczytywać, ale te praktyki medytacyjne zwłaszcza, one pozwalają ci dostrzec pewne rzeczy, być może właśnie związane z wykorzystaniem tych praktyk duchowych, medytacji właśnie, do twojego codziennego życia. Mi bardzo dużo podpowiada intuicja, tak więc często kieruję się również tymi podszeptami, często kieruję się tym, co podpowiada mi tarot, ale potrafię jakby wykorzystać sytuację, nauczyłam się tego i to faktycznie zabrało mi długi, długi czas i wiele lat, żeby tego się nauczyć. I nie zawsze, ale często właśnie mam poczucie takiej pełni, takiego zjednoczenia z tym, co jest we mnie, a z tym, co jest na zewnątrz mnie, czyli zjednoczenia tego maga, czyli tego świata zewnętrznego, gdzie trzeba działać, trzeba coś robić, trzeba coś tworzyć, a kapłanki, która jest po prostu naszą nieświadomością. Nie wiem, może brzmieć troszeczkę enigmatycznie tutaj dla Ciebie to czytanie, ale wyszła ta duchowość i w ten sposób to widzę, drogi byku. Zobaczymy, co mamy dalej. Dalej mamy Króla Buław oraz Królową Mieczy. Dużo masz osób, bo masz i Królową Pucharów, teraz masz Królową Mieczy i masz Króla Buław. Król Buław mówi o odwadze w działaniu. Myślę, że ty tę odwagę masz. Myślę, że ty już zaczynasz rozumieć, jak to wszystko działa. To połączenie duchowości z uziemieniem, z praktycznością, jak to wykorzystać w naszym życiu i nie boisz się podejmować rękawicy. Może pojawić się obok ciebie człowiek, który będzie twoim testem, będzie próbował wywrzeć na tobie, przepraszam, to, abyś ty zaczął działać. Może to być również twoja energia, drogi byku. Pojawia się okazja, a ty wiedząc, jaką masz za sobą długą drogę, bo karta świata to jest bardzo długa droga. Zobacz, ten biały jeleń wyprowadza cię z zaczarowanego lasu. Jest to talia zaczarowanego lasu, w którym zwiedzamy różne, różne zakamarki. Jeśli chodzi o całą tę przepiękną talię, uwielbiam nią pracować. Ona jest niezwykle bogata w symbolikę i przemawia do mnie bardzo, bardzo głęboko. Tak więc masz za sobą naprawdę długą drogę i wiesz, jak wykorzystać swoje doświadczenia. W tym lesie są zarówno miejsca, które są piękne, oświetlone, bogate, są też miejsca ubogie. Tak jak tutaj mamy totalną zimę, gdzie stoi ta królowa mieczy. I ona wydaje się taka chłodna. Ona wydaje się stać nam na drodze. W dodatku tę drogę zagradzają jeszcze jakieś krzewy, które mają kolce i my boimy się przejść boimy się dalej iść tą drogą, bo trzeba będzie po pierwsze albo się przez te kolce przedzierać i się pokaleczyć, jeszcze być może trzeba odpowiedzieć na pytania tej wspaniałej pani, która tutaj stoi. Mogą to być pytania, które ty sobie zadajesz, drogi byku, które płyną z twojego wnętrza, a które mogą to być twoje myśli również, które mówią, ja nie chcę się pokaleczyć. Było mi ciężko, było mi trudno. Dlaczego ja mam znowu brać udział w czymś, co mi wyrządzi krzywdę? Po co ja mam to robić? Pamiętaj, że ta królowa leży tutaj na miejscu nieświadomości. Nieświadomość opiekuje się nami w ten sposób, że często mamy, to jest taka pierwsza myśl, która nam przychodzi przed czymś, co stanowi dla nas wyzwanie. I ty możesz mieć wrażenie, że ta sytuacja, w której się znajdziesz, ona może wydawać się dla ciebie za trudna. Możesz pomyśleć na pierwszy, od razu, tak, przyjdzie do ciebie taka refleksja, że o matko, znowu muszę brać w czymś udział, co mnie pokaleczy emocjonalnie.
co nie będzie dla mnie komfortowe, co i znowu na tym stracę. Królowa mieczy w takiej klasycznej talii to jest osoba, która, albo to jest archetyp, który również określa się wdowią energią, czyli ta osoba dużo przeszła i ty najprawdopodobniej też przeszłaś, czy przeszedłeś również. Mówię i do mężczyzn, i do kobiet. I to wyzwanie, które przed tobą stoi, może wydawać ci się trudne, ale pamiętaj również, że ty masz do tego odwagę. Jesteś dobrze przygotowany pod względem duchowym. Jesteś dobrze również przygotowany, jeżeli chodzi o twoje doświadczenia. I zamiast zastanawiać się, jak ta sytuacja może na ciebie wpłynąć negatywnie, może również warto zastanowić się, czego ta sytuacja ma ciebie nauczyć, jakie jeszcze doświadczenia są potrzebne królowej mieczy, aby ta jej wiedza była pełna. No bo pamiętaj, królowa mieczy to jest również twoja wiedza, twoja siła mentalna, a myślę, że masz jej bardzo, bardzo dużo w sobie. Co mamy jeszcze? Dziewiątkę mieczy. To jest karta kluczowa tutaj. No właśnie, strach. Strach przed tym, aby się nie pokaleczyć, tak jak mówiłam. Możesz zastanawiać się, co jest niekomfortowego w tej sytuacji. Może ci się wydawać, że przyniesie ci ona jakiś taki niepokój wewnętrzny. Ale zobacz, w tym zakątku tego lasu jest teraz ciemno. Ten stworek skrył się w korzeniach drzewa. Natomiast za chwilę wyjdzie słońce. Ten księżyc zniknie stąd. Wyjdzie słońce, te wszystkie strachy, które są wokół, czy też o których myśli ten elf, który tutaj się skrył, one przestaną istnieć w świetle dnia. Tak więc być może trzeba zamienić ten strach przed działaniem, czy przed wzięciem czegoś za bary, jak to się mówi, I zastanowić się nad tym, czego ty właściwie się lękasz, czego ty się obawiasz. Co możesz zrobić, żeby ten strach za chwilę zniknął. Zobacz, tutaj masz tak jakby taką postać na tej karcie, która straszy tego elfa. Wydaje się, że to jest jakiś potwór. Co jest tym twoim potworem, który w świetle dnia zamienia się w zwykły konar drzewa czy pień nawet. I już nie jest straszny. Tak więc, aby zbalansować duchowość i uziemienie, czy też wykorzystać te wszystkie piękne energie, które do nas przychodzą, czasami trzeba się zmierzyć z tym, czego się lękamy. I ludzie mówią, że, to znaczy różni ludzie, którzy zajmują się duchowością, zwłaszcza aby nie wiem, zachęcić kogoś do wgłębiania się w praktyki duchowe, a pokazują tylko tę pozytywną stronę duchowości, a tej, która wymaga od nas czegoś, o tym to zostaje przemilczane. A tutaj właśnie chodzi o pokonanie jakiegoś strachu u ciebie w tym miesiącu, drogi byku. Może jest to i najprawdopodobniej właśnie jest to strach nieuzasadniony, bo tak jak powiedziałam, ta cała czerń, te cienie, które są na tej karcie, te ćmy, tu są różne takie robaki, które powyłaziły, pająki. Tego tak dobrze może nie widać, ale zapewniam Cię, że tu jest dużo różnych takich nieprzyjemnych stworzeń, zarówno dla oka, dla ucha, jak i dla naszych palców chociażby. Ale one wszystkie w świetle dnia znikają. Czyli jeżeli faktycznie zajmiemy się czymś, weźmiemy tę sytuację w nasze dłonie, zaczniemy ogarniać tę sytuację tak bardzo, bardzo świadomie, wiedząc, że jesteśmy w stanie to zrobić i mamy do tego odwagę, ta królowa przestanie nam podpowiadać myśli typu znowu się pokaleczę, ja nie chcę już tego doświadczenia, bo jesteś doskonale przygotowany i z jakiegoś powodu ten wszechświat zsyła ci to doświadczenie.
Ale wyjdzie ci to na dobre. Być może już się niebawem o tym przekonasz, drogi byku. Tak więc dziękuję ci bardzo za wysłuchanie, ale się rozgadałam. Życzę ci wszystkiego dobrego. Życzę ci spokoju emocjonalnego. Nie mówię, że to będzie jakieś, wiesz, długotrwałe, ale gdzieś tutaj jakiś niepokój w sobie przed czymś, czym trzeba się zająć albo czym warto się zająć, aby zyskać ten balans między duchowością a uziemieniem, czy też praktycznością tej całej sytuacji, wykorzystaniem tej całej sytuacji do swojego rozwoju duchowego. Tutaj gdzieś taka informacja jest dla Ciebie na ten miesiąc. Także dzięki, trzymaj się, cześć.